5 zł, pokaż Pokaż nie.
Najwyższy nominał.
A pięknie to wygląda.
Super.
Kolory. I witajcie w kolejnym moim filmie. Chcę Wam pokazać, co będzie dzisiaj się działo, bo przyjechały różne autka, kampery, jeepy, ciężarówka oczywiście przyjechała i przyjechał Janek. Chcę Wam go później przedstawić. Jest Janek, chcę go Wam pokazać.
Cześć.
Przyjechał do nas, pokażę później jego autko, czym jeździ, bo wszyscy będziecie ciekawi. Janek, powiedz, skąd przyjechałeś, dlaczego nie do Szwecji, a tutaj?
W ogóle miałem z Kłajpedy popłynąć do Szwecji, ale Andrzej mnie tutaj zaprosił i mówię, wiecie co? Czasami spontan jest najlepszy. I to była najlepsza decyzja w życiu.
Świetnie. Teraz idziemy zobaczyć, bo ktoś przyjechał cię odwiedzić. Zobaczymy, co tam się dzieje.
Dokładnie.
Idziemy.
Co to będzie spotkanie?
Tak, spotkanie.
Co trzeba robić?
No nie, wystarczy powiedzieć, skąd Janka poznałeś, skąd przyjechałeś do nas, żeby go zobaczyć.
Jakaś reżyseria? Aha. To znaczy przyjechaliśmy spod Hanoweru. Oglądamy twój kanał, zwłaszcza twoje podróże po Italii. Co, jestem w szoku, że można cię spotkać akurat tutaj, teraz, tu, nie?
Ja jestem w szoku, że widzów w ogóle kolejnych spotkałem. <laughs>
Tak, nie, wiesz, nie jestem osobą taką internetową, że robię polubienia, coś tam. Coś. Obserwuję, wiem, podziwiam, zarąbisty masz samochód. Chciałbym go zobaczyć w
No
No zaraz pokażę, pewnie.
ogóle.
<laughs>
pójdziemy zobaczyć.
Kurde, no i
No może pójdziemy teraz, co? Na chwilę.
Italię. I wiem, że tu jeszcze przyjeżdża taki koleś z kanał Kubusiowanie.
Tak, Kubusiowanie.
Przyjeżdża tutaj, nie?
Tak.
To jest ten.
Maciej.
A ty dbasz tu o porządek?
Tak, i tutaj pilnuję.
Właśnie. No i wszystko mi się zaczyna składać do kupy, nie?
Wyprawowanie kanał. Tak.
No.
Świetnie.
Super sprawa. Fajną, fajną robotę robicie, nie? Ty, że pilnujesz tutaj porządku. No i tacy ludzie, którzy promują takie miejsca, wiesz.
Trzeba, jest atmosfera, ludzie, po prostu coś pięknego.
I wszyscy są ciekawi?
Pierwszy raz jestem i mówię, kurde, jestem zakochany w tym miejscu.
Żona też do mnie mówi, a przyjedziemy, przyjedziemy. Chociaż tego widzę, że tu wszyscy kamperują, wiesz. I śpią tutaj, nie?
Tak, też śpią, no też.
Zostają tutaj, nie? No, no.
I fajnie. Dobra, to później autko jeszcze oglądniemy, Janek, jak pozwolisz, to obejrzymy.
Spoko.
Pewnie, spoczko.
I wchodzimy do Janka, do autka, zobaczymy, co tam jest. O, tak on żyje tutaj i fajnie zobaczyć. Ja sobie wejdę, pozwolę pierwszy wejść i tylko zobaczę, jak to tam wygląda, bo on ma tutaj, mówi, że wszystko samemu robił.
Właśnie, właśnie.
Kurde, to ja cię podziwiam, podziwiam.
Poczekajcie, poczekajcie.
No, chciałem cię poznać, bo kurde, w Polsce jestem rzadko.
O, jestem tutaj.
I ten.
Tak fajnie to wygląda.
Z miłością korzystałem mojego życia w
Tutaj ma do spania.
Ach, ach.
2021 i kurde, no
Ty zawsze musi być jakaś tragedia w tle.
Tam u góry jakiś bucik jest, zobaczcie.
i od tamtego czasu to tak mi się, rzeczywiście tu
Bardzo fajnie. Słuchajcie, takie coś jest kranik tutaj u Janka, bo zastanawiałem się, jak ta woda tutaj jest przygotowana, skąd się bierze.
miałem po prostu jakiś tam jakimś tam jakąś wystawkę tego
I tu jest niskobudżetowo zrobiony właśnie takie coś. Takie wodociągi tutaj są, zbiornik widać na czystą i na szarą wodę w jednym miejscu.
budował tą kieruj
I ma tak całkowicie tanio zrobione, ale to wygląda.
Luzik, no.
I tu leci wtedy tym kranikiem.
No, zacząłem kanał, lodówka, akumulator, pracę.
O, bardzo fajnie.
Jeden film
I tu ma akumulatorki, widzę, bo ma każdy jeden po setce, 200 amper, szeregowo połączone. Prosta konstrukcja, bo tutaj są bezpieczniki równolegle, przepraszam, tak.
Równolegle. Równolegle.
Tu ma tutaj elektroblok zrobiony, tam bezpieczniki, to wystarczy, bo co więcej trzeba.
No w zeszłym roku trasie.
I regulator ładowania ma tam Victrona, tak, o, Victrona 30 amperowy.
W tym roku 100 dni ponad i z 9 tysięcy. Ale jak formalnie.
Na Bluetooth widać, że bogatszy człowiek tu jest.
To jak
I to taka okazja, pokażę Wam, bo ma tutaj kuchenkę gazową, ma tutaj prysznic.
No powiedz mi jak?
Nic więcej do życia nie potrzeba. Podróżuje nim po całym świecie, będzie jeździł dalej. Ma swoją siłownię. Jak oglądacie w filmach u Janka, to on tam wszystko ma. Ale naprawdę, zobaczcie, jak to fajnie wygląda.
to wszystko jest. Nawet tutaj, bo rano musiałem serię zrobić, także jest nawet takie przeznaczone pod arm wrestling, nie?
A co tam jeszcze masz? A seria na siłowni. Tak, i ćwiczy.
Na podsiłowanie na rękę.
Takie coś.
No, taki ruch.
Tutaj rośnie taka czuszka.
On ćwiczy od razu na miejscu. On musi ćwiczyć, bo nie ma wspomagania w samochodzie, dlatego.
Bardzo mało używa się. <laughs> No, ten ruch jest najmniej naturalny, nie?
No, ale klimę już ma naprawioną, także chodzi wszystko.
Nie wykonuje się w tym.
No,
W arm wrestlingu właśnie ten pronujący
Janek, powiedz tylko, że klima chodzi, już działa.
działa, kurde, Mateusz z Oświęcimia, pozdro wielkie, bo to mój widz mi zrobił serwis.
No, to ci pomógł tam, widzisz. Pomagają, jak youtuberom to pomagają, żeby się później bynajmniej mają klientów i ruch.
A jak?
Pozdrowienia tam do tego gościa z klimy jeszcze raz.
<laughs> Dokładnie. Dobrze, bo to czasu zżera i...
nie, niepotrzebne mi takie. Ale ten TikTok, wiesz.
Dobra, koniec oglądania u Janka, muszę tutaj trochę popracować, ale przy okazji później Wam pokażę, jak wyglądają takie tutaj jeepy i inne autka, które przejeżdżają, jak sobie radzą z prądem. I jeszcze będę Wam chciał jeszcze pokazać, na dole stoi taki dziwny samochodzik, to Wam pokażę. I teraz Wam pokażemy, bo chciałem Wam pokazać tego jeepa z Jankowi i pójdziemy kolejne jeszcze dwa inne obejrzeć, bo Janek chciał tą ciężarówkę, a on sobie później będzie oglądał. Janek, popatrzmy na tego jeepa, co z przodu stoi. I co myślisz o takim autku?
Dobra. No to mi przypomina sapera auto. Jest bardzo fajnie, bo to są dość drogie namioty, ale ekstra.
Sapera, no ale to...
Ekstra wygodne.
I fajnie to wygląda, zobacz, taki u góry mają...
No. O, jedna reklama, Wild Camp.
Tak, i u góry mają, zobacz, piecyk, webasto i siedzą sobie.
O kurde, ale ekstra.
No, i zobaczymy co... Nie ma ich tutaj, ale zobaczymy, co mają w środku. O, to przyjdziemy. Zobacz, jak to wygląda z tej strony, ja. Jak pięknie.
No kawał sprzętu.
O, i drabinki, i do góry można sobie spać.
No.
Pewnie. A pięknie to wygląda.
Super. I wiedzie wszędzie.
Kolory, tarcze, to wszystko ma wygląda tutaj jak po prostu jak salonu, jak nowe.
Jest wyciągarka. No.
Zobacz, Janek, te amortyzatory tutaj, nie wiem, co tam jest, dmuchane, czy tam, zobacz, jakie mają te.
Grubo.
Szkoda, że właściciela nie, aby nam powiedział, co tam jest. O, jak ktoś się zna.
A zobacz nawet na masce jakie bajery.
Zobaczmy tą maskę. Ja cię sunę. Ale to już się fajnie wygląda.
Wyciągarki.
Zobacz te lampeczki tam.
No. No to jest typowo wyprawowe auto. Wszędzie wjedziesz.
Tak, ładnie.
Super.
Piękny samochodzik. Janek, co myślisz o tym? Bierzemy go?
No bierzemy.
I jedziemy nim.
A jak?
Do Albanii wróci i pewnie by był cały brudny. Dobra, Janek, uciekamy do kolejnego auta i idziemy zobaczyć gdzie indziej. Co myślisz o tym autku?
No super. To jest klasa.
Fajne, nie? Tak jak Janek powiedziałem, jesteśmy właśnie przy Renault Master, naszego tutaj kolegi Emila, który...
Dokładnie, najlepiej zaprojektowany kamper ze wszystkich tutaj.
Tak, i mówiłem, że na początku, że pójdziemy zobaczyć samochodzik, który stoi tu na dole. I właśnie o to autko chodziło.
No.
I powiesz, Emil, jak podoba Ci się tutaj na parkingu? Odpoczywasz?
Ja już ci mówiłem, że 5 lat szukałem tego miejsca.
5 lat.
I znalazłem. To jest właśnie to miejsce.
I znalazłem. A będziemy mogli tylko na chwilę zobaczyć twoje autko z Jankiem, bo wiesz, chcemy go pooglądać.
Możecie oglądać co chcecie. Wszystko.
No.
Zupa się gotuje i będziemy tutaj, nie będziemy jedli obiadu, ale drugie danie będziemy jedli.
Ano.
O,
O, zupka się gotuje, idziemy zobaczyć.
Będzie żurek.
Żurek będzie. Słuchajcie, Janek będzie tutaj teraz żurek gotował, będzie wyjadał.
<laughs> Zjem wszystko.
On chciał smakowiczy program kulinarny zrobić.
<laughs> Dokładnie.
<laughs>
Gotowanie będzie teraz w Szwecji, nie? Ale to wszystko można jeść.
No.
Ale widzisz, żurek.
Ale pyszności.
Trafiłeś na żurek, także pokażę Wam żurek, co mają, jaką kuchnię i porównamy sobie do autka Jana, bo Jan to ma
Zaraz będzie.
No tu jest wszystko tak przemyślane.
tam wszystko.
8 miesięcy Emil budował z żoną, to normalnie jest
Janek też ma przemyślane pod siebie przecież.
Ale to wszystko było na bazie YouTube'a,
luks.
A tutaj Emil się przeprowadził do kamperka, tak?
bo
Jak długo już mieszkacie?
tu od kwietnia.
No. Ale chodzi mi o kamperka, którego macie.
5 lat.
5 lat.
5 lat.
Już mieszkacie 5 lat cały czas w kamperku.
5 lat.
A tu jesteśmy od początku kwietnia.
Tak? No tak, no to ładnie. Panie, ładnie mają zrobione tam. Fajnie, spanie mają porobione. Kibelki, prysznice. 5 lat już mieszkają w tej renówie. Szok, fajnie. Co myślisz, Janek, o tym, że już 5 lat to już długo. To jeszcze trochę musisz nas dogonić, bo ja już 3 lata dłużej.
Długo, ale to jest, wiesz,
8. Emil, ja 3 lata dłużej od was.
No.
ale to
Ale...
Janek?
jest luks, tak przemyślane.
Nie.
Nie, ja.
Adi.
Adi.
Tak.
Przecież to wszystko ma logicznie ekstra.
Ale też usiadłeś tutaj, nie?
Bo to jest zrobione pod naszą potrzebę.
No.
To, co po prostu nie na pokaz, tylko
Janek, to
Do życia.
na użytek.
musi się Janek, to musi być dla nas i nam się musi podobać.
Tak, do życia.
Nie wszystkim może.
Ale ten...
Ło, jaki bąk lata.
Co to?
Nie musi się podobać. Uciekaj stąd, już. Sio!
A! Jakiś robal.
Autko musi być do życia przystosowane.
Jakiś bur czy mucha. Proszę.
Mhm.
Tak, dokładnie. No popatrzcie jaki, no.
Chciał?
Natrętny.
Janek, i widzisz, takie autko mogliśmy
Wow.
Może być komar nawet.
obejrzeć sobie przez chwilę i bardzo fajnie to wygląda, bo każdy camper van się różni od camper vany są lepsze.
Jeszcze pomalujemy klamki na złoto.
Dokładnie.
Janek, a twoje autko jeszcze chcieliśmy się dowiedzieć, jak długo już kumasz?
Od grudnia 2023. W zeszłym roku 200 dni, w tym ponad 100.
A, to nie.
Będzie za 2 miesiące pełny rok spędzony.
A ile, powiedz mi, Fiatem Doblo jeździłeś?
Fiatem Doblo przez 10 lat i spędziłem 2 lata w sumie. We Fiacie Doblo na wyprawach. 2 lata.
Mhm.
Ja, łącznie.
No, łącznie, bo sobie zapisywałem tak z ciekawości po prostu ile co roku.
Super.
Także Fiaty Doblo też mogą jeździć sobie.
Tak, wszyscy mogą.
Kurde, to wszędzie.
Fachowo. A Fiacik teraz ten, co masz, to jest wypas, nie?
Wszędzie. No kurczę, to jest taki game changer. We Fiacie Doblo miałem 2,14 metra kwadratowego, we Fiacie Ducato mam 5,5 metra kwadratowego.
No proszę.
Dwa razy większa powierzchnia i mogę stanąć.
A to jest za dużo dla jednej osoby.
No, za dużo.
Tak, koniec oglądania.
Luksus.
Pokażę to autko jeszcze od zewnątrz i wtedy niech sobie robią te jajka, gotują żurek i trzymajcie się.
Plastik, żeby był przewiew.
<laughs>
Super. To firmy kamperowe robią takie bajery.
I teraz możecie się nauczyć, jak tam Janek nagrywa na tego YouTube'a. O, i każdy podpatruje teraz.
Tak, tak latam.
I z kamerką będzie latał i biegał. Ale fajnie, Janek, bo naprawdę jest tutaj inaczej, nie?
No jest, ja to mówię, jak przyjechałem do Andrzeja i Eweliny, mówię, my się znamy, kurde, wiele lat, nie?
Tak.
Po 2 dniach ja czuję, jakbym był w rodzinie. No, dokładnie.
Bo to jest rodzina już.
A atmosfera, mówi się atmosfera. Czy jest atmosfera tego miejsca, jest taka energia, no nie do opisania.
Właśnie. Idziemy zobaczyć dalej.
<laughs>
Tak. Idziemy na plażę zobaczyć. Przejdziemy się, bo Janek już tutaj był, ale chcę razem z Jankiem pójść i zobaczyć, żeby dwóch szalonych youtuberów było na tej plaży, tą jedną nogą będziemy tam trampać się. Zobaczymy. Janek? Tak, będziemy trampać.
Pewnie, że tak.
Dogonię cię. Biegaj, ja cię dogonię. Ja wiem, że ty szybciej biegasz.
W kroksach.
Czekaj, zobaczymy na piasku. O. Dasz tam żółwika? Powiedz, pokaż, dał żółwika. Jest żółwik. Idziemy dalej, zobaczyć, co tam jest. Ale ładnie, co?
Jest piesek ładny.
Piesek ładny też jest. Janek, zobacz tego tam. O, chodź zobacz tutaj ten.
No.
Przybij, Janek, z nimi piątkę.
<laughs>
Przybij z nimi piątkę.
Piąteczka.
Oni chcieli siebie zobaczyć.
A ona też.
Tak? <laughs> Witam serdecznie. Cześć.
Tak. Bardzo fajnie, nie? Idziemy zobaczyć do wody. Ciepła woda była?
Słabo, bo tu nie dają piwa na parę.
O kurde.
A, piwa nie dają. Dobra, to idziemy zobaczyć, nie dają. Ten Janek, weź sprawdź wodę, czy jest ciepła, bo...
Ej, są kamyki. Idealna.
No to ładnie, idziemy dalej.
Można pływać. Tylko że ja morsuję to. Zobaczysz takie kamienie. Tam na głębszej wodzie, nie? Nie tu przy brzegu, tam na głębszej. Wchodzisz z detektorem i znajdujesz miliony.
To idziemy dzisiaj na plażę do Krynicy. Tak, na plażę pójdziemy.
Tak?
No, zabieram cię na plażę do Krynicy, pojedziemy poszukać tę monetę.
Zarąbiście.
Mogę tylko położyć coś im tam? Bo ja mam... Patyka mam. No nie ma, proszę pana. Tutaj cyk. Mikrofon.
Proszę pana!
Mikrofon.
Dobra, nie panikuj, bo jesteś na wizji.
No, brojały to trzeba tutaj zakopać. Nie ma, nie ma, nie ma. Dobra. No. O ja cię. Kurde. Fajnie poszło, nie? <laughs> Dobra, fajnie poszło, nie? No szybko zakopał, zobacz, szybko. Raz, dwa, jeszcze trochę.
Gdzie to ma być?
Piaskownica. I do jutra zostajecie tutaj. Dobra, uciekamy. No, uciekamy z tej plaży.
Uciekamy.
Koniec oglądania. Chciałem mu pokazać, jak wygląda. Gdzie tam można bursztynki szukać, ale nie ma dzisiaj. O, piesek jest. O, dzień dobry, piesku.
A może połowę na spółkę, bo ja się tak, ja śniadanie niedawno jadłem.
No i trafili, słuchajcie, na ten żurek.
Zjedz bułkę, to resztę
Dużo ich mała.
Wróciliśmy z
ptakom dasz.
A to
plaży i kłócą się o bułkę. No weź tą bułkę całą, Janek.
Połowę. Z tobą na pół?
Janek, bierz bułkę, nie, nie tykaj, kurde, Janek.
Weź całą, na jutro na śniadanie będzie.
Nie przejmuj się niczym.
A teraz jeszcze tam przyjechało autko, idę zobaczyć.
A co tu przyjechało teraz?
Ja sobie nagram, bo to jest
Nie wiem, jakiś jeepowate.
Ram?
zbyt, zbyt duży luksus.
Smacznego!
Ram czy coś?
Dzień dobry, dzień dobry. Wykorzystałem tutaj możliwość nagrania z profesjonalnej kamery od Andrzeja. Pewnie tego nie wrzuci, ale sobie może zobaczę potem na jakimś innym ekranie.
O i wiesz, jak pewnie jakiś fajny samochodzik, co myślisz o tym?
Kurde, podoba mi się te trzy emblematy z przodu.
A ma takie trzy? A, tam nie, tam jest halogeny ma.
Co tam jest napisane?
I zobaczymy, kto przyjechał. Bo sami mieliśmy pojechać, słuchajcie, na poszukiwanie monet i złota, a tutaj takie ładne T4 Karmann przyjechało.
MBB.
No i zobaczymy, co tutaj chcą.
Ale ładne. Hello. <laughs>
Cześć wam, słuchajcie, nagrywamy, bo chcieliśmy jechać w poszukiwaniu.
Cześć, cześć!
Zaraz tam powiesz, co się stało. Jedziemy w poszukiwaniu, słuchajcie, złota i monet na plażę za chwilę, ale pokażemy wam miejsce, gdzie stanąć.
Złoto przywiozłem.
No to ładnie. I później powiesz, co się stało w rękę.
Dobra, gdzie mam stanąć?
Dobra, pokażemy ci miejsce, wjeżdżamy. Nie wiedziałem, że, bo chciałem zobaczyć, jak to wygląda na monety. Chcieliśmy z Jankiem pojechać, bo mamy nowego gościa, ale musiałem tutaj tego ładnego karmana ustawić. Za chwilę wybieramy się do Krynicy i będziemy szukali monet. Wygląda plaża w Krynicy Morskiej i będziecie mieli mogli możliwość oglądać, tak?
Dokładnie. <laughs>
I pierwszy raz tam będziesz na tej plaży.
Pierwszy raz. I to z jakim gościem?
To jedziemy.
Kurde.
No to jedziemy zobaczyć, Janek. Dziękuję ci bardzo.
Mega.
Do zobaczenia. O, jedziemy zobaczyć. Jest miejsce tu parkingowe. Przy kamperku staniemy sobie tutaj po lewej stronie i idziemy zobaczyć na plażę. A, jeszcze chciałem wam coś pokazać, bo tutaj stoi taki ładny kamperek I sobie tu odpoczywają. I tutaj jest w ogóle jakiś znak. Płatny, ale nie wiem co tam. Skreślony, to czyli niepłatny. Idziemy na plażę.
Po co mi dwa?
No jak po co? Jeden dla mnie będzie, a jeden dla ciebie.
Tak będę machał.
Chodź, pokażę ci tą piękną tutaj plażę w Krynicy Morskiej, bo jeszcze nie byłeś. A przed nami idzie Janek. I on tam później o sobie coś więcej opowie. Może coś znajdzie, zobaczymy.
Dokładnie.
Także idziemy sprawdzić, jesteś tu pierwszy raz i śmigamy. Janek, buty zabieramy z sobą, nie można. A jak zgubimy się tutaj, to co? Idziemy, słuchajcie, na plażę zobaczyć. Główne wejście tutaj, Krynica Morska. Zobaczcie, jak tu pięknie jest. Idziemy dalej.
Mam nadzieję.
Słuchajcie, plaża, sporo ludzi. Ale zobaczcie, tutaj jeszcze leżaki mają. I tak to tutaj wygląda. Janek zabiera się do pierwszych poszukiwań i zobaczymy, co uda mu się wyszukać. No i jak tam, Janek? Lecimy?
Lecimy.
Dobra, zobaczymy, co znajdzie. Ja też się zabieram za poszukiwania. I się okazało, że nie jesteśmy sami, jeszcze tutaj szukają inni, ale niech szukają. No i co tam było? Janek coś ma. No ciekawy jestem. Co tam było ciekawe? Podejdziemy zobaczyć. Co tam jest?
Złotowe, ale patrz, patrz w czym.
Co tam jest? Ja.
Złotówka, ale w Paragonie.
W Paragonie. A zobacz Paragonik, skąd tam jest? Co tam pisze?
Beach Bar Makarena, krążki cebulowe za 19 zł.
A, i złotówka została.
No.
No to fajnie. I nagrywam, bo Janek znalazł sygnał. To słychać tutaj, zaraz wam pokażę. Kopię. Coś tam mówił, że będzie. Ciekawe, co tam będzie, co? Co było?
No.
Zrywka?
Rybka.
Kapsel. A co pisało pod spodem?
Garaż.
W środku?
Nic.
Nie ma napisu.
Nie ma.
Dobra, szukamy dalej.
Idę wywalić.
Plaża, jak wiadomo, spora jest. Będziemy tutaj chodzili i szukali, może coś znajdziemy. Janek już znalazł złotóweczkę, ale ja jeszcze nic. Ale to w papierku było zawinięta. Fajnie, w Paragonie.
W wydmach też, bo wiesz.
A co tam jest przy wydmach?
Co?
Co tam jest przy wydmach?
Zobacz, jak ludzie się rozstawiają, to rano na plaży każdy chce być jak najbliżej morza, nie?
No. No tak.
A wieczorami piją przy wydmach, bo nie chce im się iść ten.
A tu był sygnał koło ciebie, zobacz, cofnij się kawałek. Jest coś tam? A, nie ma.
To cewka o cewkę chyba.
Dobra. Dobra, idziemy dalej, szukamy, szukamy. Idziemy zobaczyć tam, gdzie jest coś innego. Tam, gdzie boisko jest. Zrobiła mała konkurencja Garetem, ale fajnie, może coś znajdą. Wygląda to na 5 zł. Janek szczęśliwy chłopak, on tam zawsze coś szuka i ma szczęście, fuksiarz. Zobaczymy, co znajdzie tym razem. No, jestem ciekawy, co tam znajdzie. Podchodzimy. 5 zł,
Najwyższy nominał.
pokaż bliżej. 5 zł znalazł. Pięknie, brawo ty.
Nominał na polskiej plaży. <laughs>
Ale 5 zł znalazł, pokaż, pochwal się tym.
Klasa, no to mamy normalnie na cały dzień jedzenia. Na trzy osoby.
Tak. No wystarczy, jedzonka wystarczy, pokaż, co tam jest.
Baja.
Ja, 5 zł. Taka ładna reklama. Lato smakuje lepiej z lejsem. Zobaczcie, jaki napis ładny. Nie jesteśmy sami, znowu chodzi tutaj jeden poszukiwacz. Szuka pewnie skarbów. Zobaczymy, czy coś znalazł. I znowu fuksiarz znalazł dwójeczkę, no kurde, sam. Teraz ja będę szukał. Janek, powiedz mi, co tam znalazłeś? Jesteśmy ciekawi, pokaż nam.
2 złote.
2 złote, to już masz na loda prawie, 7.
2 złote. Już jest.
Czy zbierasz tego?
8.
8. Na gofry zbierasz?
8,20. 8,20 w 15 minut.
Ładnie, bardzo ładnie.
Jest git.
To jest dobry wynik.
No.
Idziemy dalej, zobaczyć w tamtym kierunku. Może coś się znajdzie. Jakiś sygnał ma. Podejdę bliżej, zobaczymy. Jedni sobie tutaj grają, jedni szukają, jedni się kąpią. I tak to tutaj jest, fajnie. Idziemy zobaczyć tam w tą stronę, do przodu jeszcze. Idziemy, szukamy, szukamy, nie ma nic. Idziemy zobaczyć. Idziemy dalej. Idziemy szukać. A może coś się znajdzie, nie wiadomo. Pójdziemy brzegiem w kierunku barów. Ale pogoda piękna jest. Janek, co myślisz o tym, powiedz? Słabo, nie?
Sza, cicho, sza, czas na ciszę.
No nie ma nic.
Nie ma nic.
Ale tu ludzi jest. Nic, sprawdzimy jeszcze tam z przodu i zobaczymy. Dobra, idziemy w tamtym kierunku zobaczyć. Zobaczymy, może coś tam będzie. Gdzie tam idziesz, mewo? Jaka mewka? I poleciała. I coś tam ma. Janek jakiś sygnał kopie, kopie. Ciekawe, nie, nie ma nic. Nie ma nic tam, ale sprawdzamy. Dalej szukamy, szukamy, nie ma nic.
No tak. No i zobaczymy, co tu jest. Się okaże. Jakiś sygnał mam. Janek. Dwójeczka jest.
Co?
Dwójeczka.
No to Andrzej, no gratulacje.
Fajnie. Janek, zobacz. Ja, posypało się, chodź zobaczyć.
Wierzę.
Kurde, jedno miejsce. 2, 10.
No.
Myślę, że to jeszcze nie koniec jest. Skoro tak było. O.
<laughs> Pozamiatane, widzisz?
Panie, 4, 4.
Jedno miejsce.
Jeszcze nie koniec. Czekaj. Oj, coś więcej może być. Trzymaj chwilę.
No 4,60 nie próbował.
A to.
Czekaj, jeszcze sprawdzę swoim na szybko. Ci powiem, czy jeszcze cokolwiek.
Czekaj.
Nie.
Nie ma?
Wszystko. Proszę.
O, super. Bardzo fajne znalezisko. Nie?
No.
Mega!
Ale to się możemy pokręcić, bo tu jest mniej ludzi, wiesz, jest...
Udało się! Hurra! Jestem bogaty już! Znalazłem 5 złotych. O, i taka zmiana klimatu. Tym razem fontanna. Zabrałem tutaj Janka, pokażę mu, jak w Krynicy wygląda ta fontanna. Janek, jak podoba Ci się ta fontanna? Zobacz, kolory są.
Bardzo ładna.
No, bardzo ładnie wygląda, nie?
No.
Lampki, woda leje wszędzie się, fajnie. Widziałeś takie cuda już gdzieś, czy nie było?
Tak ładnych nie. Mamy na Starówce w Warszawie. Bardzo ładny park fontan z muzyką, ze wszystkim. No ale to też jest super.
No i oglądamy dalej.
A jasne.
Dobra, idziemy tutaj tędy i pokażę Wam te lampki. O, jak ładnie. Fajnie tutaj. Przejdziemy tutaj tędy. Idziemy tam.
I tu jest chlorem pachnie.
Tak, no pachnie, czuć chlorem. Ale tu czyściutko jest.
No czyściutko.
Dbają o to miejsce tutaj widać.
Mhm.
Tak. Pięknie tutaj, zobaczcie. Woda leci wszędzie i pięknie.
Dokładnie tak.
I mamy kolejny nowy dzień. Janek już dzisiaj rano pojechał od nas tutaj. I fajnie, że oglądaliście ten film do końca. I czekajcie na następny, niedługo będzie. Trzymajcie się, pa.